Dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Skoda Gadać i tak jak w poprzednim odcinku na sam koniec obiecaliśmy, montujemy jeden wentylator, jak na razie jeden wentylator do Lublina. Robimy to razem z tatą, bo ma na to jakiś plan, ma na to jakiś pomysł i miejmy nadzieję, że ten pomysł się uda. Plan jest taki, że zamontujemy ten wentylator na kątowniku, na oryginalnych mocowaniach do intercoolera, które zaraz wam przebitki nagramy. Pewnie widzicie to teraz. Te krótce nie mają aktualnie gwintu, ale jak damy tam odpowiednio dużą śrubę, gwint się sam zrobi i nie będzie problemu. Od spodu jeszcze nie ma pomysłu, jak to zamontować, ponieważ wentylator ma mocowania na górze, bo będzie w tej pozycji, ma na górze i na dole. Także będziemy jeszcze nad tym myśleć, ale jakoś to niedługo ogarniemy. Także nie przedłużając, przechodzimy do odcinka. Like, subskrypcja i komentarz na koniec filmu. Niech się niesie, bo to jest jedyny kanał z Lublinami, jaki istnieje na polskim YouTubie. I co?
No poczekaj.
Zmierzyłeś mniej więcej, gdzie są te odstępy?
Tak. Tak, tylko wysokość muszę jeszcze zmierzyć.
Dobra. To jest w sumie pierwszy raz, kiedy tata na filmie coś przy Lublinie robi.
I ostatni.
Ja trochę lubisz ten samochód, co?
Nie, nie.
Nie? Fajny jest. Tak, ogólnie plan jest taki, że ten kątownik trafi na jakby oryginalne takie krótce, które są, nie wiem, czy tutaj będzie widać, ale tutaj są takie krótce i tam nie ma ogólnie gwintu, ale wpadliśmy na pomysł, że możemy to nagwintować śrubą i teoretycznie jak damy ten kątownik po całej długości chłodnicy, to to powinno działać. No. I właśnie Antek wraca składem. Jest i on.
Dalej się jara.
Dalej się jara. Oj tam.
Mało ważne.
Jest dobrze.
Jest bardzo dobrze.
No to zobaczysz, jak ten, zobacz, czy to wystarczy, czy to wiesz. Chodzi o to, żeby...
Dobra. Okej. Dobra, i teraz będziemy wkładać.
Moi drodzy, to jest patent, proszę bardzo. To jest montowane na intercooler. Tutaj przechodzi śruba bodajże na klucz 13. Tak, na 13.
Tak.
Z jednej strony, z drugiej strony. I tutaj jest miejsce na drugi wentylator. Jakby ktoś pytał, tak, tu jest idealnie 32,5 cm, a wentylator ma 31. Także wentylator DUCATO 2, jakby ktoś chciał. Bezproblemowy, dwupinowy, bez żadnej elektroniki zbędnej. Bez czujnika w środku.
Próbujemy go włożyć do środka.
Tak jest. Nie wkładałem.
Wejdzie.
Dobra, przejmij tam blaszkę.
Dobra, blaszkę mam.
Dobra. Złap z drugiej strony.
Coś się. Ja trzymam z dwóch. Poczekaj, puść, puść, puść. Coś tutaj.
Ja tu linkę ci może troszkę.
Nie, tu jest ten taki. Czekaj, puść, puść, puść.
Linkę ci zabiorę. O. Wszedł.
Musiał wejść. Dobra, i teraz możemy przystąpić do przykręcenia celowego.
Tak.
O.
Teraz słuchajcie, tak. Śruby są tutaj.
Piny są? Są.
Póki co zrobiliśmy po prostu dystans z nakrętki.
I tak będzie. Do końca.
I tak on nie zostanie do końca, ponieważ bardzo ładnie się trzyma. I tak jak mówiliśmy, na fabryczne mocowanie, trzymaj z drugiej strony. Na fabryczne mocowanie intercoolera. To trzeba tam dobrze wcelować.
No to do ciebie. No tu zeszło, no, centymetr, półtora.
Tak?
Jeszcze. W tą gumę zobacz teraz, bo ona ci mogła jakoś zablokować.
Co jest?
No u mnie wskoczyło.
To u mnie też już się zaczyna kręcić. A jednak nie. Jest tutaj. Dobrze, jak coś upada, to przynajmniej widać gdzie. I jeszcze raz sobie po prostu zrobię tak. Trzeba sobie przytrzymać.
Może ty najpierw pierwszy wkręt, będzie ci łatwiej tam.
Nie, jest ok. Już jest ok.
Dobra, tylko tak przykręć go tak z jajami. O.
Nie przykręcę.
Jest dystans.
Dobra, to jest trzynasteczka. Na średnią może być. To jest na małą. Tu trzeba sobie z tą gumą trochę pomóc.
I teraz...
Ej, wiesz, lekki opór i wystarczy.
Nie, i teraz wszyscy, którzy mówią, że nie, tylko z tego dwuwentylatorowy, z boksera, z jakimś tam hydro, coś tam.
Dobra. Dawaj.
Tak jest. No. W Lublinie jest ten problem, żeby zrobić wiatrak, który będzie sterowany elektronicznie inaczej niż po prostu plusem, no to nie jest tak łatwo, trzeba jakieś przekaźniki montować. Bo inaczej, jak mamy dwa oddzielne wentylatory, a mamy zespół wentylatorów, który jest jakby w jednej obudowie połączony kablami, no to nie jest tak prosto. Dlatego ja chciałem mieć dwa oddzielne wentylatory, który jeden jest sterowany bimetalem z chłodnicy, a drugi jest sterowany przełącznikiem z kabiny. I tyle.
Na żądanie.
Na żądanie, dokładnie. Ja myślę, że Lublin i tak ten wiatrak lepiej schłodzi niż wiskoza. Bo ten wiatrak jak się podłączy do akumulatora, to on po prostu tak zasuwa, że on zamiata.
Bardzo dobra Coca-Cola. Weź teraz te szyszki tak i deska i trzeba się położyć pod spód.
Tak?
Oczywiście.
Dobrze, moi drodzy, aktualnie ja jestem na górze, tata jest na dole, jakkolwiek by to nie brzmiało.
Schabowy i dwa kotlety.
Tak, schabowych dwa kotlety. No. Co mamy zrobione? Mamy zamontowany jeden wentylator, bo drugi jeszcze nie jest kupiony, na razie będziemy testować jeden. Jest zamontowany maksymalnie po lewej stronie na kątowniku aluminiowym. Idealnie, tak jak mówiłem, weszło na takie dwa króćce od intercoolera, w których zrobiliśmy gwint. A na dole, zaraz pokażemy jak tata wyjdzie z dołu, jest zrobiony, albo i nie wyjdę, jest zrobiony płaskownik, który przylega do mocowań wentylatora i do płaskownika jest zrobiony kątownik, który jest przykręcony do fabrycznego mocowania starej chłodnicy przy belce, ponieważ stara chłodnica miała takie dwa bolce, które wpadały w takie mocowania i mając teraz nową chłodnicę, nowszy typ, już tych bolcy się nie wykorzystuje, więc wykorzystaliśmy je, żeby nie wiercić w belce i przyczepiliśmy tam na dłuższą śrubę po prostu kątownik, czyli to można sobie wyobrazić tak, że jest chłodnica, wentylator dochodzi około centymetr, no tak między pół a centymetr od chłodnicy, na górze jest kątownik do intercoolera, na dole jest płaskownik i do płaskownika jest przyczepiony kątownik, który mocuje się do belki.
Albo i nie wyjdę.
I tak to na razie wygląda. Za chwilę spróbujemy zrobić najprostszy...
A jak ktoś chce zobaczyć, jak to wygląda, jak się trzyma, zapraszam do dołu.
To zapraszamy. O. Tak. I teraz można to od dołu mniej więcej sobie zobaczyć.
Światełko do nieba.
Światełko do nieba.
Tak wyszło.
Troszeczkę rozświetlimy sobie ten klimat.
Co ja robię dzisiaj?
Mamy kątownik, który jest przymocowany na fabryczne miejsce, takie jak tutaj.
Identyczne jak z tej strony.
Będziesz jeździł na zloty.
I mamy tutaj. I jest płaskownik, który jest przymocowany.
Wszystko będziesz wiedział.
Trzyma się, panie kierowniku.
Tak, trzyma się. Kątownik, który jest przymocowany. Tu jest ogólnie płaskownik, który jest przymocowany do wentylatora i kątownik, który jest do płaskownika i do belki przymocowany.
Ja tylko naprawię.
I tak naprawdę na jednym kątowniku nie ma szansy, żeby to się zerwało.
To jest tak sztywno jak
Góra jest na 2, dół jest na 1. Kolejny wentylator.
Sponsorem programu było Pepsi.
Tak. <laughs> Tak. Następnym krokiem będzie zakup drugiego wentylatora i zamontowanie go z tamtej strony. Czyli po prawej, patrząc na silnik po prawej. I tu powinno idealnie nam wejść. I to, co mówiłem na samym początku na poprzednich dwa filmy temu, że ten tutaj wężyk od JKC, czyli od wspomagania, trzeba będzie lekko tutaj dociąć mocowanie wentylatora i wtedy nam na spokojnie wejdzie.
Ale Emilka pomalowała jak ładnie.
Tu jeszcze Antek może pokazać, bo nie wiem, czy pokazywaliśmy w ostatnim filmie, ale zamocowałem jakby płyn zbiorniczek do wspomagania był normalnie w tym miejscu, gdzieś tutaj. Bo widać nawet tutaj mniej więcej po przetarciach, że był w tym miejscu i tu jest takie miejsce na dziurkę, na śrubkę.
Ale ładnie, Emilka pomalowała tutaj naprawa ten dach tam zobaczycie.
I ja to przesunąłem o 10 cm w tą stronę, ponieważ nam tutaj teraz intercooler blokował, ale teraz jest dobrze. Jeszcze będziemy musieli tylko zamocować chłodzenie, czyli to. Trzeba będzie to jakoś wymyślić i tamto zamocować, żeby pod atrapę jeszcze weszło to i żeby się łączyło z płynem ze zbiorniczkiem i z przekładnią.
O, znowu przyleciała.
Dobra, moi drodzy.
Bo znowu jakieś...
Teraz widzicie,
Trzymaj.
robimy
Ale znowu jak żołnierz.
instalację elektryczną do wentylatora.
Wojska lądowe.
I zaraz wam to wszystko objaśnimy, prawda?
Szydełko.
Ojca tu wygląda ten za żołnierza, bo jak on jeszcze chodził na te strzelanie i to wszystko, to pierwszy żołnierz we wsi.
Temat jest prosty i dobrze wszystkim znany. O, ładnie termokurcz.
A on nic.
No i ten termokurcz lepiej wygląda niż tamta blaszka.
Dobra. Teraz potrzebna blaszka.
Oczko.
Oczko. Patrzcie.
Ja to może tą naszą panią Olę kiedyś tak dla
Dobra.
Tylko to oczko, po co tu podłączyć?
Jakoś tak, my się, niby tak się ten, niby ten, a nie możemy tego zintegrować.
Pod to może. Tak, dobra.
No i wreszcie my się porozumiemy.
Tylko to trzeba tu od razu odkręcić.
To jest tak. Na ten i tak naprawdę nawet.
Temat jest prosty. Robimy tak, że plus z akumulatora idzie do bimetalu w chłodnicy, z chłodnicy plus wychodzi na wentylator i minusem cofamy się do minusa w akumulatorze. Temat jest prosty i dobrze wszystkim znany. A drugi wentylator, tak jak mówiliśmy, będzie sterowany z kabiny i on będzie w ogóle miał inną instalację.
Skończy się wakacje, weźmiemy z domu wentylator, bo nie będzie już potrzebny. Tak gorąco było.
Dokładnie. Dokładnie tak. Ale ogólnie jest wszystko opanowane. I mamy nadzieję, że to będzie działało, ale powinno, no bo bimetal w momencie, gdy się nagrzewa, to daje nam, wtedy plusa nam puszcza dalej.
Ciepełka potrzebuję.
Tak, potrzebujemy ciepełka. Pamiętajcie, zawsze termokurcze stosować. Jak robić to dobrze.
Dobra.
No i tyle. I to będzie nasz główny plusowy kabel.
Dobra, ja ci rzucę, podejść go tam.
Tak.
Do czołgu!
Do czołgu!
Tylko którędy ci to podać teraz?
Nie no, plus jest taki, że Lublina nie trzeba podnosić. Dobra, i potem jak obok akumulatora. Dobra, idzie, idzie, idzie.
Pasuje?
Czekaj, czekaj.
No.
Dobra, mamy kolejny dzień, bo wczoraj się zrobiło już ciemno. Więc tak, ale ogólnie skończyliśmy temat. Nie jest źle. Tak jak mówiliśmy, wentylator jest podłączony na bimetal z chłodnicy. Czujnik bimetaliczny z Poloneza bodajże 85 stopni. Jeżeli jest inny, to was poprawię, ale chyba był taki. I teraz poproszę tutaj kadr na akumulator, jak to jest podłączone. Tu mamy plusową klemę, tutaj mamy minusową klemę, żeby was nie zmyliła termokruczka czerwona, bo kabel jest czarny, a tutaj daliśmy czerwony, tak jak powinien być do plusa. I tak jak tłumaczyliśmy przed chwilą, plusowy kabel idzie na czujnik w chłodnicy, a bimetal ma dwie wsówki. Po prostu bimetal to jest inaczej taki jakby w sumie włącznik zwierny, który w momencie, gdy się nagrzeje, to blaszki się stykają i puszcza prąd dalej. Dlatego do bimetalu wchodzi plusowy z akumulatora i wychodzi plus na wentylator. A potem w wentylatorze tak samo są dwie wsówki, także jedna jest plusowa, nieważne pod którą podepniecie, bo to też po prostu zadziała. I z tego jeden jest właśnie plus, a druga wychodzi na minus. I ten minus sobie leci tędy, tam mamy plus Tu mamy minus i on sobie leci z powrotem do akumulatora i wchodzi tędy. Także w momencie, gdy bimetal się nagrzeje, czyli płyn chłodzący nagrzeje bimetal, to wiatrak się uruchomi i wyłączy się dopiero w momencie, kiedy bimetal znowu się schłodzi, czyli płyn chłodzący będzie po prostu chłodniejszy i rozłączy nam zasilanie. Jest to proste, bez żadnych sterowników, bez żadnych przekaźników i uważamy, że jest to totalnie idiotoodporne i w takim samochodzie jak Lublin idiotoodporne patenty działają najdłużej. Z dodatkowych rzeczy tutaj już na chłodnicy jest to wszystko zmontowane. Tak jak w poprzednim filmie pokazywaliśmy, założyłem starą osłonę od góry, żeby nie uszkadzać intercoolera i nie uszkadzać chłodnicy, tutaj wszystkich innych rzeczy. Przy okazji zasłoniło to wszystko, co tak trochę słabo wyglądało. Nie wiem, co wam tu mogę jeszcze powiedzieć, bo z takich rzeczy to tu się nic za bardzo nie zmieniło. Pewnie w poprzednim odcinku już było widać, że tutaj zrobiliśmy ten zawór od nagrzewnicy i są te przewody. Jeżeli nikt mi nie napisał, czy tak to może być, że z zaworu bezpośrednio wchodzimy na górę i wychodzimy górą tym wężem, wracamy, to dajcie mi znać, to ja to po prostu podmienię, ale wydaje mi się, że tak powinno być, a ktoś to kiedyś przerobił, bo to jest takie najbardziej dla mnie logiczne. Więc pod maską tutaj mamy na razie temat zamknięty. Drugi wentylator zamontujemy po prostu jak będzie nam potrzebny, bo na razie bardzo mnie korci przetestować, jak sobie poradzi ten wentylator, a potem dołożymy drugi, który będzie sterowany z kabiny. I teraz idziemy do kabiny, ponieważ tu mamy już cały temat zakończony. Są nowe klamki, nowiutkie, oryginalne, nóweczki, nieśmigane, aż szkoda w takich rękach je używać, ale wszystko ładnie działa. Ten zamek muszę wymienić, ponieważ mimo że rygluje drzwi, to da się je otworzyć, nie wiedząc czemu. Zamontowaliśmy z powrotem boczki, są skręcone, że na razie, żeby było po prostu troszeczkę przyjemniej, aczkolwiek plan jest taki, żeby tutaj wyciąć ze sklejki ładny nowy boczek, obić go jakimś fajnym materiałem, który będzie bardziej pasował potem do wnętrza samochodu, które też troszeczkę się zmieni, ale jeszcze nie wiemy jak. Dobra, z tematów w środku, tu sobie pozwolę usiąść. Deska rozdzielcza jest złożona na tyle, że jest tutaj trochę przyjemniej. Niektóre kable mam już ogarnięte. Zrobiłem klakson, który będzie na razie na taki guziczek. I Inaczej tego nie widzę, ponieważ tej kierownicy nie da się zdjąć. Mimo że ona jest odkręcona, nie da się jej wyszarpać. I w sumie nie wiemy za bardzo dlaczego, ale no coś tam jest jakiś problem, a nie chcemy na razie zmieniać całej kolumny, więc klakson zrobimy po prostu, bo musi być, więc zrobimy go po prostu na przycisk. Tutaj nie pokazywaliśmy wam, to ja się przesiądę, żeby młody mógł zająć moje miejsce. O! Tu wam nie pokazywaliśmy jeszcze nowego panelu. To już jest nowiutki panel, który jest zamontowany i wszystko tutaj, że tak powiem, działa. I coś chyba dotknąłem, bo... Tak, dotknąłem dwa kabelki. To jest też bardzo dobry plan. Dotknąć masę z plusem. To jest bardzo dobry plan. Że tu się nic nie zapaliło, to jest sukces. No, muszę o tym pamiętać, żeby to... Zaraz odłączę akumulator, bo skończyłem testy, a nie skończyłem tego. No, także deska jest złożona, nagrzewnica, tak jak też mówiliśmy, jest złożona. Wszystko ogólnie tutaj działa, tylko na razie mam tak mało prądu, że jeszcze nawet wentylatory mi nie chcą tutaj wstać i zacząć pracować, więc no, trochę jeszcze to potrwa. Ale linkę mam podpiętą, jedną, drugą, więc wszystko ładnie działa, nic się nie zacina, tak jak powinno być. I to też nas, myślę, że uchroni przed niektórymi niepożądanymi problemami. Tak jak mówiłem, górę deski poszukuję i mam nadzieję, że ją znajdę niedługo, bo chciałem już ten temat tutaj zamknąć i no i zacząć tym samochodem po prostu jeździć. No. Tak samo, to też kupię nowe, ponieważ mam tutaj taką blaszkę, bo z tej strony połamały się niektóre te jakby te poprzeczki, no i nie jestem w stanie zamontować oryginalnych guzików. A szkoda, bo chciałem mieć oryginalne. Kiedyś klakson był tutaj, tu była zapalniczka, także też takie głupie miejsce. No ale jak będzie trzeba, to na razie zamontuję to, a jak się uda, to kupię po prostu nowe. Z planów dalszych jest tak, że tę deskę, dołu deski jakby nie chcę wymieniać, bo ona jest jeszcze całkiem niezła, mimo że tam ma jakieś pęknięcia. Troszeczkę tutaj muszę ten schowek ogarnąć, ale plan jest taki, żeby ją po prostu obszyć jakimś materiałem, takim zamszopodobnym może, albo jakimś innym, może jakąś bardziej ala taką skórką, która będzie po prostu miała klej i będę mógł ją tutaj wywinąć we wszystkie, po prostu zawinąć jakby z drugiej strony i ją tam nawet czymś przyczepić, żeby się nie odklejała. No i to na razie tak zostanie. I potem góra deski analogicznie będzie tak samo zrobiona, bo jak tutaj Antek może pokazać, to chociażby przy tych przełącznikach, tutaj guzikach, to jest po prostu mnóstwo dziur. Wiadomo, że ja sobie je tutaj mogę wykorzystać, bo to jest do odpalania, to jest na przykład właśnie klakson, jak wspominałem, no ale takie brzydkie elementy, które zostają, no to są słabe. Tutaj fabrycznie, znaczy fabrycznie, bo to jest prototyp, więc nie traktujcie tego jako fabryka. Tutaj było sterowanie drzwiami. No. I co? No jak na razie nic, no. Powolutku się składa, powolutku jest dobrze.
I mamy nadzieję, że samochód naprawdę za jakiś miesiąc, może jeszcze we wrześniu tak do końca nie, ale jakoś w październiku już samochód ruszy i będzie mógł być na zlotach, będzie mógł być jednocześnie na jakichś różnych imprezach, bo byłoby fajnie. No i po prostu możemy korzystać i nim jeździć. Także tak, kochani, to by było na tyle w tym odcinku. No montaż wentylatora to jest prosta sprawa, także uważam, że nie jest to żadnym problemem. Nie powinno być dla nikogo. Patent wam pokazaliśmy, jak zrobiliśmy połączenie, też wam pokazaliśmy. Wentylator Fiat Ducato 2, nowy około 300 zł, używany około 50 zł, więc w zależności co potrzebujecie, to to wybieracie. Ja na drugi wentylator pewnie wybiorę używkę, bo on będzie raczej dodatkowy, właśnie tak jak mówiłem, uruchamiany tutaj ze środka. I plan jest taki, żeby on był albo uruchamiany na zasadzie coś takiego guzika, że będzie no zwierny po prostu, że w momencie gdy wcisnę, to on pracuje, w momencie kiedy go rozłączę, to przestaje pracować. Ale to jeszcze zobaczymy, bo mam gdzieś taki fajny przełącznik o tutaj. Nawet z taką ikonką wiatraka, bo to było od tego kiedyś, od tamtego wentylatora, który jest z tyłu i on był dwubiegunowy. I działało to tak, że było pierwszy tryb i drugi tryb szybciej, który kręcił. Czyli on jest trzybiegunowy, bo jest 0, 1, 2. I albo jego wykorzystamy, że mierzymy sobie piny, które odpowiadają, które się zwierają w którym momencie, w której pozycji i będziemy mieli po prostu zero-jedynkowo, że włączamy jeden wentylator i tyle. A to mamy nawet wycięcie, o tutaj w desce, bo to tam powinno być. O, coś takiego. Więc to będzie całkiem pod ręką, kierowca będzie mógł to obserwować. No. I tyle. A może jakieś tam wskaźniki jeszcze dołożę, takie dodatkowe. O, i tutaj mucha mi wleciała, cześć mucha. No. Także tak, moi drodzy. Ja wyjdę z tamtymi drzwiami. Czemu nie? Bo mogę. Tą klameczkę też muszę tutaj poprawić, bo jest słaba. No. Także tak. Ja się z wami żegnam. Będziemy coś jeszcze robić przy Lublinie na pewno. Nie wiem, czy się pojawi, jak szybko się pojawi kolejny film, ponieważ niedługo wyjeżdżam na urlop. I się może zejść troszeczkę. 2 tygodnie mnie nie będzie, potem pewnie będzie brzydka pogoda i niestety może się nie udać czegoś nagrać, ale tak to wszystko jest w jak największym porządku. Także zostawcie lajka, zostawcie subskrypcję, zostawcie komentarz i widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia i cześć! Testujemy wentylator w warunkach po ciemku. Jak tam temperaturka? No, trochę za połową. Przed chwilą się włączył wentylator, jak doszliśmy tak do trochę ponad 3/4. Więc zobaczymy, co się teraz stanie. Ale ładnie go schłodził.
Załączył się. O, tu jak daje. Czyli działa. Jest elegancko. Działa.